Przyjechali my tutaj do onego, do mistrza Polski. Jak tyś to, Krzysiu, jest powitać?
Czekaj, ja się może przedstawię, bo tak.
No właśnie.
Nazywam się Krzysztof Zynek, lotuję w oddziale 0106 Radzionków i w tym roku udało mi się wylotować pierwszego przodownika Polski w gołębiach młodych w kategorii A. Lotuję od 2 lat. A tu są...
Prędzej był 77, nie? Jak żeś zaczął.
Tak, w ubiegłym roku, w pierwszym roku lotowania byłem 77. przodownik Polski też w A kategorii gołębi młodych. Lotuję jak na razie tylko gołębiami młodymi, ze względu na brak czasu po prostu na lotowanie dorosłymi.
No
Ale mam nadzieję, że w przyszłości mi się uda wystartować również dorosłymi. A tu są, pokaż Krzychu, moje trofea z 2 lat zdobyte
No to właśnie. No.
do tej pory.
Zobaczcie się, a teraz będzie odbieranie jeszcze w onym, w Katowicach, no.
No, jeszcze najważniejszy będzie do odbioru w najbliższym czasie.
Ale najlepsze jest to, bo tam jak my nagrali kiedyś taki krótki filmik, pamiętasz? To było, że przecież, bo ty z garażu i w ogóle, że to tak dziwne, że kamienie, że to, że wiecha, że to, tamto, ale zaraz było, ale to, czy to udowodnione, po co to gadać? No to z tego coś ty słyszał, my słyszeli, że tak jest, a tu, no, a teraz potwierdzam definitywnie, w sobotę będę, kurde,
No tak, no nie było to do końca potwierdzone, ale jednak się potwierdziło, no. No tu są, no można, no tu jest najważniejszy puchar, mistrz.